Proszę pani! Halo? Halo, proszę pani! Nie wie pani, gdzie ja jestem? Chyba się zgubiłem w tym lesie. Proszę pani.
Czego?
Kurwa!
Czego chce?
O Jezu! O matko! Pokażę mi drogę, jak nie wiem, gdzie jestem.
To idzie za mną.
O matko. Już myślałem, że nie wyjdę z tego lasu, ale... Dobra kobieto, pomożesz. Tyle się teraz słyszę o tych bandytach. O.
Lada co? Do roboty matka idzie! Natychmiast! Uczta będzie! Usiądzie!
Jezu, to poczęstunek taki jeszcze. O cholera. Ale dobra kobieta.
Synek, polewaj! Które matka? Bagienne!
Specyfik chyba lokalny.
Pije zobaczy!
O matko, no dobra. No to co? Zdrówko, jak to się mówi u nas. Uff. Mocne.
Synek, wiesz co robić.
Kobieto, co to jest? Strasznie mocne. O ja pierdzielę! O Jezu!
Mamy szczękę! Matka, on taki żelasty! Jedz, bo nie wiem, kiedy będzie następny!